No jestem na terenie <clears throat> już parku. Wejście do parku 5 lari. Potem wejście na baseny, drugie 5 lari. No powiem, że trochę zaczynam być tak w szoku. Jak się popatrzę, co ile kosztuje. Naprawdę dużo trzeba mieć za sobą pieniędzy, żeby <laughs> tu odpoczywać. Teraz idę do tego źródła. Właśnie widać tam ta kopuła. To jest to źródło. Napić się wody, no, która jest bezpłatna, ale płatne jest wejście do parku. Dobrze, że wzięłam coś ze sobą do jedzenia, bo no, to niemożliwe. Kto to teraz będzie wypoczywał i się leczył? W Polsce drogo, w Gruzji jeszcze drożej. Akurat pan skończył grać, ale może coś zacznie, chwilę tu odpocznę. Idę teraz drogą do basenów. To jest około 4 km w parku. I można też pojechać konno. Konno. Tutaj nawet mogłam pojechać, ale boję się trochę. 50 lari kosztuje taka przejażdżka. Jeden koń ciągnie drugiego. Znaczy pan, który to prowadzi. No ale ja idę na pieszo. No, także różne tutaj można formy spędzić czas. Różne formy. Wszystkie płatne. No wiadomo. Ale skąd tyle pieniędzy mają wziąć Gruzini? Albo no, Polacy mają może trochę więcej. Ale plus cena biletu samolotem.
Droga do basenów tych termalnych jest też taka pod górkę wiedzie. No ale potem z górki. Jak już wejdzie się na tą pod górkę, to potem już z górki i z powrotem też jest z górki. Dziś jest bardzo gorąco. No tutaj w lesie, w dalszej części parku, takiej leśnej, jest trochę chłodniej, no ale idzie się pod górkę. No teraz jestem na takiej właśnie wysokości, jak widać, w dole rzeka. Boję się podchodzić na brzeg, znaczy tej drogi, bo właśnie takie jest uczucie, jakby człowiek miał zaraz tam zlecieć. A to jest bardzo... O, przepraszam, oj, koń przyszedł. Koń przyszedł. Sam szedł za mną przed chwilą. Nawet mnie tym, jak to nazwać, końską głową dotknął ten konik. Za mną szedł, nie widziałam. Ale tutaj jest teraz i je. No fajnie, <laughs> ale się trochę przestraszyłam. Kto mówię tutaj mnie z tyłu za plecami tak tym swoim pyszczkiem dotyka. No fajnie, koniku, muszę go pożegnać, bo idę szybciej niż koń. <laughs> Tutaj jest ten mostek taki ostatni. I za chwilę będzie wejście na baseny termalne, do których no, trzeba dojść na własnych nogach, ale też jest wersja, że można wynająć samochód. No i trzeba przygotować znowu pieniądze na wejście na basen. Jedno wejście było na teren parku, a teraz wejście na basen. Następne 5 lari. Także tak to wygląda. A jeśli chcesz na basenie wypić kawę, jest tam taki bar odkryty, taki młody człowiek prowadzi, sympatyczny, no to trzeba przygotować następne pieniążki. No ale baseny są godne polecenia, bo tu jest woda zdrowotna. Zdrowotna. Tam w pierwszej części, w centralnej części parku jest woda do picia zdrowotna. No głównie na układ trawienny. A tutaj jest woda do kąpieli, ale no tak, takie duże obłożenie jest, no że naprawdę bardzo duże. Jak byłam zimą 2,5 roku temu, to było mniej osób, zdecydowanie.
Jestem już na terenie basenów termalnych, leczniczych. No jest bardzo dużo ludzi, no bardzo dużo ludzi i jest dzisiaj też bardzo gorąco. Także zacznę najpierw od tego, żeby pomoczyć nogi tutaj w wodzie tej potoku, tym borjomskim, rzece borjomskiej, czy potoku chłodnym, a potem więc korzystam z basenów oczywiście. Gdzie wiatr powiewa.